Może fanem internetu w sensie stricte tych stron poświęconych siatkówce nie jestem, ale zawsze w wolnym czasie gdzieś zaglądam do tego internetu, żeby i w głównej mierze po to, żeby poszerzyć swoją wiedzę. I myślę, że jeżeli któryś z kibiców chce lepiej zrozumieć naszą dyscyplinę, chce dostać informacje, których nie dostanie nigdzie indziej, nie przeczyta o nich w gazetach, czy nie usłyszy podczas komentarza w trakcie meczu, myślę, że bardzo, bardzo bym mu polecał odwiedzanie nowej strony. Tak jak mówię, no, siatkówka to tak złożona dyscyplina, że my dowiadujemy się nowych rzeczy praktycznie z dnia na dzień przez całą naszą karierę. Uczymy się nowych rzeczy, więc też warto, żeby kibice za tym nadążali. Myślę, że dopiero dostrzegając te najmniejsze szczegóły można poznać prawdziwe piękno tej dyscypliny, więc szczerze polecam odwiedzanie tej strony.